Zegar tyka, już godziny dzielą nas od tego wspaniałego czasu spotkania z Jezusem pełnym mocy i potęgi, Bogiem czyniącym cuda, Bogiem wspaniałym, wszechmogącym i będziemy wyciągać nasze ręce i odbierać Jego błogosławieństwo, które już jest przygotowane dla nas, po to, aby Jego imię było błogosławione, uwielbione w naszym życiu, w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach, a nasza radość, żeby była pełna, bo taka jest Jego wola. Kochani, zapisy jeszcze ciągle trwają. Jeszcze można się zapisać na ten błogosławiony czas kursu Fundament, który jest bezpłatny. Jest to wydarzenie zarówno w realu, że tak powiem, można przyjechać na nasze spotkanie Wspólnoty Boży Pokój do Wołomina, do parafii Świętego Józefa Robotnika na godzinę 19 i po naszym uwielbieniu odbędzie się kurs Fundament, spotkanie pierwsze 22 czerwca o godzinie pi razy drzwi 21, może 21 z minutami, zobaczymy. Można jeszcze dołączyć, także śmiało możecie się zapisywać. Druga dobra wiadomość jest taka, że każdy z Was otrzyma, kto się zapisze na ten kurs Fundament, otrzyma maila z linkiem, także nie denerwujcie się, wszyscy dostaniecie tego linka i informacje na temat tego naszego pierwszego spotkania, chyba że jest niewłaściwy mail, dlatego sprawdźcie w tej zwrotnej wiadomości z formularza Google, czy na pewno wpisaliście właściwego maila. Co Bóg do nas chce powiedzieć teraz w tym oczekiwaniu na ten wspaniały czas? Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nas błogosławi. Niech rozjaśni nad nami swe oblicze, aby poznano na ziemi drogę wskazaną przez Ciebie, Twoje zbawienie wśród wszystkich narodów. Do zobaczenia.